Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w krótkim filmie chciałbym pokazać Wam, jak działa funkcja odprowadzania do domu w Fordzie Mondeo MK4, wersja przed oraz poliftowa, dlatego że wciąż takie pytania się pojawiają i wciąż nowe osoby dziwią się, że taką funkcję w samochodzie posiadają, bo niestety nie jest ona tak bardzo mocno nagłaśniana jak w innych modelach. Po pierwsze, niestety w Fordzie Mondeo MK4, aby tą funkcję zaaktywować, musimy zrobić pewną czynność, to znaczy nie jest ona domyślnie włączana za każdym razem, jak na przykład w Passacie czy w innych modelach samochodów. Tutaj, jeżeli chcemy, aby samochód odprowadził nas do domu, będziemy zmuszali to ręcznie zaaktywować. Jak to zrobić? Jeżeli jesteśmy już w samochodzie z zgaszonym silnikiem, otwieramy sobie drzwi, tak jakbyśmy mieli z tego samochodu wysiąść i za pomocą manetki do kierunkowskazów, czyli tej po lewej stronie kierownicy, chcemy strzelić długimi, włączyć światła długie drogowe, po prostu ciągniemy ją do siebie. To powoduje, że jak widzicie, zapaliły nam się lampy mijania, w moim przypadku są to biledy i w tej chwili jest aktywna funkcja odprowadzania do domu. Co ciekawe, jak sobie z tego samochodu wysiądziemy, to te światła z przodu oraz z tyłu będą paliły się do momentu, aż ja tego samochodu nie zamknę i nie zarygluję. Jeżeli drzwi pozostaną otwarte, to wciąż te światła będą cały czas paliły się bez zmian. Tak jak mówię, dopiero po zamknięciu samochodu, jak widzicie, w środku światło zgasło, natomiast z zewnątrz ono wciąż jest zapalone. I teraz jak sobie te drzwi zamkniemy, zaryglujemy samochód, to po około 30 sekundach powinno nam to wszystko zgasnąć. Chciałbym, moi drodzy, uczulić Was jeszcze na jedną dodatkową rzecz. O ile pociągnięcie tej dźwigienki do kierunkowskazu do siebie powoduje włączenie nam funkcji odprowadzania do domu, o tyle uważajcie, że jeżeli na przykład zrobimy sobie tak, jakbyśmy chcieli skręcić w lewo lub w prawo, słyszeliście, że też jest pewien komunikat. Otóż dzieje się teraz uruchomienie jednej ze stron, jeśli chodzi o światła pozycyjne, czyli uruchamiają nam się światła LEDowe z tyłu, a także światła LEDowe z przodu. I uważajcie, bo te światła nigdy nie gasną, czyli bardzo łatwo można nadziać tutaj się na rozładowany akumulator. Sam tak kiedyś akumulator rozładowałem, dlatego uważajcie i pamiętajcie, żeby zawsze zostawiać manetkę w pozycji środkowej, ponieważ jeśli zostawicie ją w lewo lub w prawo, to te lampy aż do rozładowania akumulatora będą się świecić.